Kochani rodzice, cieszymy się, że świadomość i potrzeba wczesnej oceny neurorozwojowej jest Wam coraz bardziej znana i docieracie z maluszkami coraz szybciej, czyli w pierwszym miesiącu, tak jak rekomendujemy. Przypominamy, że w tym pierwszym miesiącu życia nagrajcie dwa filmy do diagnostyki metodą Prechtla, a kolejne filmiki nagrajcie według tych naszych wyliczeń, które na tej ocenie neurorozwojowej e, wykonujemy. Czyli pamiętamy, dwa filmy w pierwszym miesiącu życia, a kolejne dwa bądź trzy według wyliczeń. Najczęściej to jest skończony drugi i w trzecim miesiącu życia. Jeżeli maluszek jest wcześniakiem, dzwońcie do nas, wyliczymy dokładnie tygodnie, w których należy przygotować nagranie. Diagnostyka Prechtla jest najczulszym narzędziem diagnostycznym.